Siemaneczko, z tej strony Niemcu, a dzisiaj opowiem Wam o mikrofonach bezprzewodowych firmy xtuga. Okej, ogólnie to skąd te mikrofony mam? Kupiłem je na O L X-ie za sto pięćdziesiąt złotych. Tak, to wszystko może się wydawać jakoś dziwnie tanio i tak dalej, ale nowe mikrofony tego typu kosztują dwieście złotych. W sensie nie tego typu, po prostu te mikrofony na Allegro lub na AliExpress kosztują w okolicach dwieście złotych jako nowe. No cóż, no nie trudno się domyślić, że to są typowe Chińczyki i to w ogóle na pewno jakości nie ma. I tak dalej, że tutaj nie opłaca się tego kupować. Sam tak mówiłem jeszcze jakieś pół roku temu, plus minus. Ale dzisiaj moje zdanie się zmieniło. I dlaczego się ono zmieniło, opowiem Wam już za chwilę. Ale najpierw zobaczmy, co otrzymujemy w zestawie z tymi mikrofonami oraz jak są zbudowane. W zestawie otrzymujemy odbiornik wraz z mocowaniem do aparatu na gorącą stopkę lub na gwint jedna czwarta cala. U góry mamy pokrętło do regulacji głośności, wyjście audio oraz antenkę. Na froncie mamy diodę L E D oraz klapkę na baterię. W zestawie otrzymujemy dwa mikrofony krawatowe na jacka trzy i pół milimetra z takim oto gąbkowym popfiltrem. Nadajniki są wyposażone w mocowanie do paska. Na froncie mamy klapkę na baterię wraz z przyciskiem do zmiany częstotliwości. Na froncie mamy wyświetlacz oraz diodę, wejście mikrofonowe, pokrętło do regulacji głośności oraz antenkę. Drugi nadajnik jest zbudowany tak samo.
W zestawie mamy też kabel jack trzy i pół milimetra z mono do stereo, ponieważ odbiornik nadaje sygnał w standardzie mono, przez co trzeba go rozdzielić na dwa kanały. Tak jak mówiłem, te mikrofony są zasilane z baterii A A. I ogólnie to rodzi pewien problem. Tym problemem jest to, że kiedy wsadzimy tu jakieś gorszej klasy baterie, to te mikrofony zaczną piszczeć. I wiecie co, naprawdę może to jest po prostu normalne, no wiadomo, no kiepskie baterie i tak dalej, no może powodować to piski jakieś czy coś, no, no ale szczerze mówiąc nie pracowałem <laughs> nigdy na mikroportach, które były zasilane zwykłymi paluszkami, no najczęściej były to akumulatory pokroju Eneloopów. I właśnie, no tutaj też się da takie akumulatory wsadzić, tylko że no na papierze to urządzenie potrzebuje dwa razy po półtora wolta, a takie akumulatorki no mają jeden przecinek trzy wolta. I może ta różnica w tym wypadku spowodować jakieś artefakty dźwiękowe czy cokolwiek innego. No i właśnie dlatego stwierdziłem, że no nie. Tym bardziej, że taki zestaw <laughs> Eneloopów, przynajmniej dla odbiornika jednego i nadajnika, kosztuje tyle, co te mikroporty, więc uznałem, że to jest troszkę bez sensu. Zestaw baterii w ilości chyba dwunastu sztuk w Actionie kosztował, to w sumie dobrych, bo Panasonica, kosztował mnie jakieś siedem złotych, więc uznałem, dobra, jakoś sobie poradzę tak czy siak. Mówię, tych mikrofonów <laughs> używam dość rzadko, więc nie ma sensu. Ale powiedzmy sobie teraz coś o jakości dźwięku. Cały odcinek praktycznie nagrywam tymi mikrofonami i powiem wam szczerze, jestem naprawdę zaskoczony jakością. Dźwięk jest w miarę czysty. Szumy, no powiem wam, że szumy chyba w większości są spowodowane tym, no, czym nagrywam dźwięk. Nagrywam aparatem, który nie ma zbyt dobrych preampów, ale zresztą ja ten dźwięk obrabiam gdzieś po drodze komputer, komputerowo, więc posłuchajmy takiego czystego dźwięku, jaki jest nagrywany przez mój aparat. trzy, dwa, jeden. I teraz słyszycie dźwięk z mikrofonu, taki bez obróbki, czysty dźwięk. jeden, dwa, trzy, próba mikrofonu. Wlazł kotek na płotek, uderzył go młotek, siekierka dobiła i kotka zabiła. To teraz włączmy te wszystkie ulepszacze dźwięków w postprodukcji, że tak to <laughs> nazwę. jeden, dwa, trzy, próba mikrofonu. Wlazł kotek na płotek, uderzył go młotek, siekierka dobiła i kotka zabiła.
Cóż, bardzo fajne jest to, że te mikroporty mają taki malutki wyświetlacz, przynajmniej nadajniki, który wyświetla częstotliwość i status baterii i to, no właśnie, ten wskaźnik zasięgu no, powinien na chłopski rozum wskazywać, czy mamy połączenie z odbiornikiem, ale tak nie jest. Nieważne, czy będziemy połączeni z nadajnikiem, czy nie, wskazania tego są dalej takie same. Okej. No i też wskaźnik baterii, nie wiem, chyba oszukuję troszkę. Może to kwestia baterii, które wsadzałem i tak dalej, ale też mam takie wrażenie, że no mija się troszkę z prawdą. Najważniejszą rzeczą przy takich mikrofonach jest oczywiście zasięg. I powiem wam, ten zasięg mnie zaskoczył troszkę, ale co ja wam będę mówił? Zobaczcie test zasięgu, który chyba nie był trochę dokładny. Nieważne, przejdźmy do testu zasięgu. Okej, yy, więc sprawdzimy sobie zasięg tego urządzenia. Czym będziemy mierzyć? Będziemy mierzyli aplikacją w telefonie. Pokażę wam to troszkę z bliższa. Nie widać. Szkoda, ale musicie mi zaufać, że e, mam aplikację, która w miarę, powiedzmy, że dokładnie, nie wiem czy dokładnie, ale powinniśmy móc zmierzyć odległość na podstawie G P S-a, <clears throat> ile przeszliśmy. Oczywiście wiadomo, no to będzie takie orientacyjne. E, z takiej pierwszej mojej próby, którą już poczyniłem, ale troszeczkę kadr źle, źle ustawiłem, e, wynika to, że może mieć to nawet ponad sześćdziesiąt metrów, więc przejdziemy się tak z, myślę, że siedemdziesiąt metrów zasięgu takiego, <clears throat> że ja trzymam nadajnik w ręce i właśnie o tym, czekajcie, się troszkę przesunę, e, o tym trzeba pamiętać. Ja nadajnik mam cały czas w ręce, będę się obracał i co dziesięć metrów będę sygnalizował i od tego momentu zaczynamy spacerek. Idziemy, przejdziemy pierwsze dziesięć metrów. Znaczy, dobra, przejdźmy pierwsze dwadzieścia, bo na dziesięciu metrach na tej częstotliwości, która jest ustawiona, a już piętnaście metrów mamy, jest pięćset siedem i trzy częstotliwość ustawiona. Mamy już dwadzieścia metrów. Odwrócę się w stronę odbiornika. Będę się też starał odwracać, co te... No dobra, no teraz na trzydziestu pięciu się odwrócimy. Mamy trzydzieści trzy, cztery i tutaj jest trzydzieści pięć na trzydzieści sześć. Trochę głupie jest to, co <laughs> robię, ponieważ mikrofon, aparat stoi mi na statywie, takim podróżnym, małym, przez co No może się przewrócić, ale dobra, mamy czterdzieści pięć metrów teraz w tym momencie. Nawet czterdzieści sześć. Ciekawe, czy jestem w jakikolwiek sposób słyszalny jeszcze. Może jakieś zakłócenia czy coś. Też wiatr wieje, więc miejmy to na uwadze. Mamy pięćdziesiąt metrów, czyli moim zdaniem taką granicę, na jakiej mikrofony będą działały. Odwrócę się na wszelki wypadek. No i dobra, przejdźmy dalej. Przejdźmy sześć. Tu, tu coś nawet malował chyba. Dobra, mamy sześćdziesiąt metrów. Eee, stoję bokiem, ale mikrofon jest skierowany jednak w stronę aparatu. Nie wiem, czy to coś zmieni. Po prostu wieje. <laughs> Dlatego staram się osłaniać mikrofon przed wiatrem. Eee, no ale mamy sześćdziesiąt metrów. Przejdźmy się do osiemdziesięciu metrów. Mamy siedemdziesiąt metrów. Tutaj jest siedemdziesiąt metrów. Nie, ciekawe, czy mnie widzicie w ogóle w kadrze. Eee, no ale jest siedemdziesiąt metrów, siedemdziesiąt trzy nawet. No dobra, przejdźmy się jeszcze kawałek do tego osiemdziesięciu. No, jest osiemdziesiąt pięć nawet. No i wątpię, że mnie to będzie słychać. No ale jestem sam ciekaw. Zobaczmy to.
O, a co to za zmiana scenerii? <laughs> No cóż, wcięło mi podsumowanie. Miło, prawda? No cóż, ale do rzeczy. Podsumujmy to, jak mikrofony się sprawdziły, jeśli chodzi o zasięg. Powiem wam tak sobie. Ogólnie to myślę, że gdybyśmy zmienili częstotliwość, byłoby lepiej. Uważam, że taki użyteczny zasięg tych mikrofonów to jest tak pięćdziesiąt metrów przy dobraniu odpowiedniej częstotliwości, co i tak jak moim zdaniem jest dużo, jak za tą cenę. Jak pewnie słyszeliście, były momentami zakłócenia, gdzieś już tak na trzydziestu pięciu metrach mniej więcej pojawiały się te delikatne zakłócenia. Myślę, że zmianą częstotliwości na pewno byśmy je zniwelowali. No i też, no właśnie, wybrałem taką pogodę, że troszeczkę wiało. I to było słychać, bo nie miałem deadcata. Nie mam w sumie deadcata na te mikrofony i chyba zainwestuję w coś takiego, bo no, przydaje się. Cóż, no faktycznie doszliśmy na te dziewięćdziesiąt metrów i no jakoś to było słyszalne, no ale zakłócenia były i często zrywało zasięg. Więc cóż, no niby te dziewięćdziesiąt metrów jest zasięgu, ale uważam, że użyteczne jest tak te pięćdziesiąt metrów, czyli praktycznie połowa zasięgu jest użyteczna, no bo myślę, że tymi mikrofonami moglibyśmy dalej pójść nawet na to sto metrów i ten zasięg by był w miarę. Ale dobra, odpowiedzmy sobie na pytanie, czy warto takie mikrofony kupować. Moim zdaniem to zależy. Jeżeli zaczynacie gdzieś tam nagrywać na YouTubie i chcielibyście mieć coś bezprzewodowego, a wiadomo, na początek zawsze jest mało środków, to jak najbardziej warto. Jeżeli czasami jakieś zlecenia realizujecie, gdzie potrzebne są te mikrofony bezprzewodowe, ale naprawdę jest to spontaniczne, a nie macie za bardzo dostępu do rentalu, czy też nie za bardzo możecie od kogokolwiek pożyczyć takie mikrofony bezprzewodowe lepszej marki, warto. Ale jeżeli chcecie nagrywać coś poważniejszego, jakieś wesela, studniówki, czy jakieś profesjonalnie, profesjonalnie, e, ogólnie chcecie na przykład wywiady nagrywać czy coś, to warto zainwestować w coś lepszego. Ale na start jak najbardziej dobry zakup, by się nauczyć, jak obchodzić się z takimi mikrofonami bezprzewodowymi. Cóż, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się podobał film, to zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, bo już niebawem pojawią się kolejne filmy. Niebawem. Ja nie wiem, kiedy ten film wyjdzie, także może nie takie niebawem, ale mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Cześć.